No i została nam ostatnia cudna trzecia dosza kapha, ta powiązana z wodą i ziemią, czyli tą stałością, ciężkością. No i czym ona się tutaj nam w ciele objawia? Na pewno nadmiarem tkanki tłuszczowej i przybieraniem na wadze. Może to być też katar bądź mokry kaszel, czyli ogólnie rzecz biorąc nadmiar śluzu w ciele. Zimne i mokre dłonie, podkreślam mokre, takie lepkie, nieprzyjemne, też oznaczają nadmiar kafy. Oraz jeżeli mieliśmy jakieś badania, czasami u kobiet zwłaszcza, ale też u mężczyzn mogą się pojawić wszelkiego rodzaju guzy. Jakieś narośla, kamienie, torbiele, włókniaki, wszystko co rośnie, a niekoniecznie jest chciane w naszym organizmie, to też świadczy o dużym nadmiarze kafy. Jak odczuwamy zaś w umyśle? Na pewno, gdy mamy takie poczucie nie chce mi się. Najchętniej kanapa, święty spokój, nie chcę do ludzi, nie chcę z nikim rozmawiać, jest wtedy tej kafy za dużo. Tutaj będzie to też ospałość, takie spowolnienie, tempo żółwia, ale będzie też upór i chciwość też może się pojawić, takie kombinatorstwo, gdzieś coś tam bym <laughs> zachachmęcił, jakby się udało. Mogą być to też takie odczucia zaborczości, zazdrości, no i letargiczność. Co podnosi kafę na co dzień, to na pewno właśnie taki siedzący tryb życia na kanapie. Im więcej siedzimy, tym mniej się dzieje, tym bardziej kafa rośnie. A dodatkowo, tak jak była mowa o śluzach, to najbardziej śluzopędne produkty to nabiał. Zwłaszcza jeżeli będziemy go spożywać, gdy na dworzu robi się wilgotno, deszczowo, przenikliwie i nieprzyjemnie oraz nadmiar nabiału na kolację. Rano proszę zwrócić uwagę, czy ten katar się pojawia, czy się nie pojawia, a może warto spróbować zjeść go rano na śniadanie. Dodatkowo w ogóle przejadanie się, przeżeranie. Każdy na pewno doświadczył takiej sytuacji, że po prostu jak bąk się napełnił jedzeniem, <laughs> czuje, że eksploduje i od razu włącza się senność, zmęczenie, drzemeczka by się przydała. No i to przejedzenie, to lenistwo i ta drzemeczka to znaczy, że właśnie nasza kafa jest po prostu bardzo, bardzo wysoko. I kiedy mamy taką aurę na dworzu, to na pewno zimą. Zima jest ciężka, jest kafowa, mamy śnieg, mamy deszcz. Akurat w Polsce mamy wszystko. <laughs> I na pewno mamy nadmiar wilgoci w tym czasie i zimna. No to teraz jak sobie z tą kafą poradzić na co dzień? Na pewno warto po prostu coś zmienić. Siedzę na kanapie, czuję, że kafa rośnie. Zmień, wstań, zrób cokolwiek, może coś posprzątaj. <laughs> Czemu nie? Super działają spotkania ze znajomymi. Tam, gdzie możemy się pośmiać, pobawić, pogadać i jest nam po prostu dobrze. Świetną metodą dla kaf zwłaszcza jest aromaterapia. Aromaterapia, czyli po prostu olejki eteryczne, mogą być w formie dyfuzorów, kominków, opcji jest bardzo dużo. Polecam do przetestowania. Aromaterapii i artykułów na ten temat jest całe mnóstwo. Co ja bym na pewno dla kaf poleciła od siebie, to będzie olejek pomarańczowy, będzie olejek limonkowy, cytrynowy i tego typu. Oraz super działanie takie aktywujące ma bergamotka. Dodatkowo jeszcze dla kafy must have w domu to są przyprawy. I tutaj hulaj dusza piekła nie ma. Naprawdę imbiry, kurkumy, pieprze, cayenne, wszystko, wszystko, co nam przychodzi do głowy, włącznie z naszymi polskimi tymiankami, rozmarynami <laughs> i tym podobnymi. Na pewno nas wspomogą, aby tą kafę zrównoważyć. No i jakby tak, tkanka tłuszczowa też nam się kojarzy na pewno, że trzeba się ruszyć, więc wszelka forma ruchu, wszelka forma ćwiczeń, joga też jest fajna, jest rozciągająca, ale tutaj skuteczniejsza będzie taka joga dynamiczna. Tam, gdzie możemy się trochę spocić, zmęczyć, no i poruszyć to nasze ciało. Taniec też wydaje mi się być świetnym pomysłem.